Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Elm Creek. Zobaczcie, jaką piękną pogodę mam, a tutaj już grudzień i to pierwszy z trzech dni grudnia, ponieważ tak jak zapowiadałem na live'ie, zdecydowałem się przejść na trzydniowy i tutaj zawsze muszę uważać, nie sezon, tylko miesiąc. Nie sezon, cały czas jeszcze z tym walczę. To takie złe nawyki z modyfikacji Seasons do 17 i 19. Chociaż no niekoniecznie one są złe, tak? Niekoniecznie są złe, tylko po prostu tak weszło mi do głowy. Zresztą podejrzewam, że wielu z was nadal jeszcze ma ten sam problem, bo te nawyki jednak zostają złe i dobre. No złe to właśnie to, że cały czas mówię o tym sezonie, a dobre jest chociażby to, że po pierwsze zima w moim przypadku to nie jest ten okres, w którym ja po prostu przewijam, tylko nie, to jest właśnie taki okres, w którym na przykład robimy paszę. I tutaj nawet jakbym chciał przewinąć ten czas, to akurat nie wiem, czy to by było dobre, bo bym produkował tak dużo melasy, że po prostu cukrownia by się zatrzymała. Zresztą, szczerze mówiąc, ja tutaj mam dosyć dużo już tego cukru i przed chwilą analizowałem, dlaczego ja nie sprzedaję tego cukru. Chyba zaczniemy sprzedawać ten cukier, ponieważ takie jest, jak się analizuje wykresy i na wykresie jest gdzieś tam pokazane, że będzie górka i dół, no ale nie patrzy się na skali, jakie są tam wartości. No jak tutaj popatrzymy sobie na te wahania, no to idziemy w dół, nie? Tylko że między minimum a maksimum jest tylko 10%. Tak więc naprawdę jest tylko, znaczy 10%, no jest tylko 100 euro różnicy, a ja jestem gdzieś tutaj, tak? Czyli no to jest tylko 50 euro różnicy. Tak więc czy ja mam czekać aż do lipca przez cały rok? Tak więc nie, spokojnie. Będziemy sprzedawali to. Dzięki temu ja tutaj nie będę miał, a mam bardzo dużo tego cukru już. No i jeszcze w grudniu będziemy to sprzedawali. Później to już poleci cena na pysk. No i zobaczcie, wysłodki buraczane też będziemy musieli odwieźć. I tutaj, tu jest dziwna sprawa. A, mąka. O, tu będziemy musieli też zainterweniować. No ale to później. Tak. To sobie jednak zamienimy i będziemy sprzedawali jednak 29 ton. Pójdzie za chwilę. Oj, no 10 godzina akurat przeskoczył czas. No ale za chwilę 30 tysięcy tam dojdzie do stanu konta. To więc elegancko. Wracamy do tej melasy. Melasa bardzo dobrą paszą jest. Znaczy, z tego co mi się wydaje, nie jestem pewien, czy można bezpośrednio karmić melasą na Maize Plus jakieś zwierzęta. Nawet gdyby nie było takiej możliwości, to łatwo jest to zmienić w tym dodatku.
Ewentualnie wykorzystujemy melasę do robienia pasz. I idealną paszą jest tutaj, jak gdyby półproduktem, jest melasa w przypadku robienia pasz dla świń. Tam jest duży udział tej melasy i tak dalej. No u mnie generalnie to hodowla świń jeszcze jest taka dosyć słaba, tak więc tej paszy dużo nie potrzebuję, w sumie jej nie używam, ale tak sobie powiedziałem, że kupię, już kupiłem, wiecie co? Kupiłem sobie ten miks. Tak więc będziemy musieli to zrobić, chociaż szczerze mówiąc ja tam mam melasę na gospodarstwie, tylko że jej jest chyba za mało. No i też tutaj z transportem będzie troszeczkę problem, bo chyba trzeba będzie jakąś platformę specjalną kupić do przewozu tego. Pewnie tak, bo no kiedyś miałem taką. Tylko że nie wiem, jak się to stało, że jej nie mam. Właśnie sobie sprawdzam, ile mam karmy dla świń zrobionej. 39 ton, tak więc elo, nie potrzebuję jak gdyby. Tyle tylko, że już sobie kupiłem z rozpędu po prostu tą paszę mineralną, a poza tym ta melasa tutaj stoi i tak dalej, to zrobimy coś z tym. I tylko tak, będziemy. Tutaj zresztą też był paszowóz, stał, bo akurat przyjechałem ścielić, tak więc posprzątamy to i tyle. I ładowaczem tu przyjechałem, bo wrzucimy to CCM, chociaż się chyba niekoniecznie trzeba używać do tego CCM. Dobra, w każdym razie najpierw musimy zmienić sobie rodzaj paszy i tutaj pod Y sobie zmienimy na paszę dla świń. Tak, to jest pasza dla świń, tylko trzy składniki. Znaczy trzy kategorie, natomiast składników może być więcej. Co nie? Zaraz sobie zobaczę, jak to jest. Rozmazane, rozpisane, tak, czyli posiekane buraki cukrowe, melasa i posiekane ziemniaki. No właśnie, tutaj melasa, a melasa jest po prostu odpadem jak gdyby, tak więc ani posiekanych buraków, ani posiekanych ziemniaków nie muszę używać. Tu jeszcze chyba zmieniłem sobie proporcje, z tego co pamiętam, jakiś czas temu tutaj grzebałem, to nie są oryginalne proporcje na pewno. No ale do 47%, tak więc naprawdę bardzo duży udział. Praktycznie rzecz, która jest odpadem, może stanowić podstawę do produkcji bardzo ważnej paszy. No może akurat w tym momencie ja nie mam za dużo świń, tak więc ona nie jest zbyt ważna. Dodatkowo potrzebuję paszę mineralną, no i to trzeba niestety tutaj kupić. Ewentualnie w przyszłości będę swoją robił. No i tutaj pasza mineralna, no właśnie tą, którą kupiłem. No i resztę to sobie robimy CCM, rzepak i śruta zbożowa. Śruta zbożowa, ewentualnie sorgo. Śruty zbożowe też dużo mam, ale też mam CCM-u dużo. Zresztą troszeczkę też zmieniłem sobie skład na śrutę zbożową również. Dobra, zacznijmy tankować. Tylko nie wiem, co ja tutaj zacznę tankować. Uzupełnij paszowóz. Zobaczymy, czym będziemy uzupełniać.
A dobra, czyli soją. Nie soją, przepraszam, tylko melasą. Też zmieniłem sobie proporcje, jeżeli chodzi o paszę dla o śrutę zbożową. Ponieważ ja tutaj mam żyto, to zdecydowałem się, że żyto będzie teraz stanowiła, o właśnie, zamiennie za, to nie jest tu, zamiennie za jęczmień. O, żyto będzie tutaj. Od 10 do 50%, pszenica i sorgo dalej podstawą, owies też jest wymagany, więc tak to wygląda. Teraz żyto będzie, właśnie z tego też możemy robić, tylko że produkowanie na przykład tej śruty, to w momencie nawet jak jest śnieg i tak dalej, podjeżdżamy sobie młynem i jest spoko. Dobra, dalej lecimy sobie, bo jak widzicie dużo można. To jest akurat teraz cały czas zaciągam melasę z tej kategorii, tak? Bo to jest, o jak widzicie, podejdę sobie bliżej, bo to na razie widzicie melasa, 3000 litrów, tak? No 3000, ale do połowy tutaj może być. To nawet spokojnie mogę wszystkie te cztery wziąć. No właśnie, jak tutaj jest bardzo duży udział melasy. To jest fajne, bo tylko, że na samym końcu trzeba jeszcze i to, co teraz robię, właśnie, bo pobieram teraz, właśnie się zorientowałem, że tam lecą mi procenty, 6 i tak dalej, to tą kupną paszę, tą mineralną zaciągam, a chciałem melasę zaciągnąć. Tak wyszło, jak wyszło. No dobra, tutaj i tak 10% potrzebuję, tak więc całą tą paletę spokojnie możemy sobie zapodać. I resztę to po prostu uzupełnimy sobie CCM, tylko muszę tutaj kontrolować, żeby mi tej drugiej palety nie chwycił, bo to nie będzie już fajne. Tak więc troszeczkę kosztuje jednak ta pasza, ale ta pasza dla świń. Tylko że jest plusem tego, że później w ogóle nic nie musimy przygotować, od razu bach, wrzucamy sobie tą paszę, a nie jak teraz tutaj trochę CCM-u, trochę tutaj czegoś tam, trochę innych rzeczy, że to trzeba wymiksować, nie? Dobra, odjedziemy sobie, bo ja tam nie wierzę w to, co widzę. Dobra. Dalej zaciągam ten... Kurczę, porządnie zaciąga to. Już taki kawał? A nie, teraz mi melasę zaciągam. Dobra. To jednak trzeba kontrolować, ale całe szczęście, że to jest tak fajnie zrobione, że to się powoli pobiera, tak więc nie ma jakiegoś większego ryzyka, że tutaj coś mi nie wypali, nie? Dobra, teraz tego CCM-u sobie tutaj wrzucimy. Już CCM. No i ta, czy też śruta zbożowa mogłaby być, ale tutaj tego CCM-u mam dużo. I też nie jestem w stanie go za bardzo zużyć. CCM też używam do karmienia kur. Dobry nawóz, znaczy dobra pasza. Znaczy w tej samej kategorii co kukurydza, nie? Jak gdyby.
Dobra, a ja tutaj taczką sobie podjeżdżam. Dobra. I teraz tak, popatrzmy sobie, to ciężko widać, nie wiem, czy będziecie widzieli, ale aktualnie mam melasy 80%, 19% to jest masza mineralna, no i trzeba tutaj dosypać. Tylko trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Dobra, 13% pasza mineralna. Dobra, jeszcze raz sobie lecimy z CCM-em. Tylko chciałem tak naprawdę zużyć tą melasę, która tutaj stała. Bo tutaj stała już rok chyba. <laughs> Dobra, i za chwilę lecimy robić TMR, bo TMR jest najważniejszy, moim zdaniem. I z TMR-u też można, tą melasę można też używać przy produkcji TMR-u, tylko że no tam nie ma już takiego dużego udziału w produkcji TMR-u. Tam są już takie kwestie 5, 10, 7, 12%. Ja tam chyba sobie nawet trochę zmieniłem i zwiększyłem do 10%, żeby po prostu było łatwiej to obliczyć mi. No i po prostu będzie... Chociaż z tego co wiem, to tutaj te receptury są bardzo realistyczne. Autorzy tej modyfikacji, oni tam zwracali się do specjalistów i podobnoż to rzeczywiście miałoby tak być. Dobra, zaraz zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Troszeczkę tak, melasa już jest się mieści, CCM się mieści również. Tak, no to wystarczy troszeczkę tylko paszy mineralnej zaciągnąć, żeby było powyżej 10% i będzie gicio. I będziemy mieli już paszę dla świń. Troszeczkę kombinowania jest, no ale właśnie na to mamy tutaj miesiące zimowe, żeby sobie tutaj kombinować i robić tą paszę. A jak gdyby nie było, to 10 tysięcy litrów paszy dla świniak się zrobi, no to spoko, nie? Ja mam jeszcze w binach 30 chyba 9. Dobra, zobaczymy. I to sobie od razu tutaj polecę. Chociaż aktualnie pokazuje mi, że już jest 10%, ale to nie jest prawdą. O, już może jest, już jest, już jest. Dobra, wystarczy. Bo tutaj widać, że się kolorek zmienił, tak? Tak więc już jest symbol w dolnym, prawym dolnym rogu, widzicie 82% i ta ikonka paszy dla świń, tak więc jest elegancko. Można by to wysypać do świń, ale akurat one były karmione, tak więc ja wysypię sobie to do silosu. I teraz wiecie, dlaczego w tym silosie on już jest pełny. No bo ja tutaj wszystko przytrzymuję. Fajnie by było postawić taki silos tylko i wyłącznie na paszę, ale to zrobię w momencie, kiedy będę miał już profesjonalną taką hodowlę świń i kiedy będę miał, zaprojektuję sobie i wybuduję fermę dla świń.
Nawet gdy będzie się składała tam z kilku budynków, to jednym z pierwszych budynków będzie właśnie taki silos na taką, tylko i wyłącznie taką paszę, którą będziemy robili tam. Ale to w przyszłości. Okej, tak więc zróbmy sobie TMR z melasy. Bo w sumie tutaj o to chodzi, żeby tą melasę jednak zużyć na TMR, a nie na produkcję paszy dla świń, której mam mnóstwo w ogóle i tak dalej. Dobra, najpierw musimy sobie zmienić tutaj w ogóle tak. Z tego co pamiętam, to realistyczna mieszanka również, bydło mięsne, młode bydło i bydło mleczne. Ok, chyba w bydle mlecznym jest najlepiej to zrobić. Tylko tak, będę musiał znowu sobie wyjść i zobaczyć, jak to jest tutaj wygląda. Też jest troszeczkę to zmienione, a bo dla was to lepiej pokażę, o, coś takiego, bo to będzie lepiej. I tutaj te mieszanki dla bydła mlecznego troszeczkę zmieniłem. Będzie siano, kiszonkę z kukurydzy, ale ja nie mam tej kiszonki. I kiszonkę z trawy, tak więc 50% co najmniej, znaczy co najmniej 20, a max 50. I jest melasa. Tutaj podniosłem, żeby było łatwiej liczyć, bo było 5%. Tu było 5, a ja podniosłem sobie do 10, czyli będzie jedna taka paleta, która ma tam 1000 litrów. Do tego powiedzmy tam będzie mi łatwiej liczyć, co nie? Zobaczymy, jak to będzie. Zresztą zaraz sobie to popatrzę, czy czasami nie będzie tak belka tego, belka tego i do tego jeszcze dorzucimy sobie melasę i będzie gicio. Może tak nawet być. Zresztą zaraz zobaczymy. Tylko muszę sprawdzić, jak to wygląda z sianem. Jaką ma belka tutaj siana pojemność. Tylko że to... Aha, bo to musi być siano, a nie siano. To jest istotne, bo tutaj dobrze mówię. Muszę to sprawdzić jeszcze raz. Żeby się nie wciął. Chociaż mi nie pozwoli wrzucić tam czegoś innego, tak? Czyli to śruta zbożowa, tu dla bydła mlecznego. Czyli siano. Musi być to siano. Tylko i wyłącznie siano. Dobra. A nie siano na przykład z lucerny. Tego mam też. Ale dobra. I kiszonka z trawy. Kiszonkę z trawy też mam. Dobra, spoko. Czyli teraz muszę popatrzeć sobie, jak to będzie wyglądało. Tu jest 4,5. Świetnie. Czyli jedna taka. To jest kiszonka... Ja mam jeszcze kiszonkę z kukurydzy, tylko... O! To jest kiszonka z kukurydzy. Jaka fajna sytuacja nawet. Elegancko. Bo chciałem właśnie powiedzieć, że ja mam kiszonkę z kukurydzy, ale to jest z ubiegłego roku. W tym roku nie robiłem. Czyli spoko będzie, tak. Spróbuję sobie najpierw wrzucić belkę tego, belkę tego, co nie? Tylko że tak. Będę musiał podłączyć tu chyba jakiś inny ciągnik.
Tak, trzeba będzie podłączyć sobie jakiś inny ciągnik. No dobra, ściągniemy tu jakiś inny ciągnik. Wow, jak to wygląda? Wygląda już to w sumie fajnie. Wrzuciłem sobie belkę kiszonki i belkę siana. Przy czym tą kiszonkę będę oszczędzał, bo to kiszonka z kukurydzy to jeszcze do innych TMR-ów się przyda, ona jest potrzebna. Natomiast tutaj z trawy. Tylko wiecie co? Fajnie by było, gdyby kiszonka miała większą pojemność. Bo tu jest tylko 3,5 tysiąca. Czyli musiałbym mieć robić, to jest bardzo fajne spostrzeżenie na przyszłość, czyli belki większe, takie, które mają 5,5 tysiąca litrów kiszonki. Idealnie by tu pasowały, co nie? Wrzuciłbym jedną taką, drugą dorzuciłbym sobie siana 4,5 tysiąca, czyli łącznie bym miał już wtedy 10 tysięcy, tak? A ten paszowóz ma pojemność 11,9, tak więc resztę bym sobie tutaj zapodał jedną melasę, czy tam nawet pół melasy, już by było gicio. Tak więc to by było fajnie. Teraz zresztą tak sobie zrobimy. Ja tutaj odjadę. I to jest właśnie ta właśnie pasza dla bydła mlecznego. To, o czym mówiłem, o tych Swissach. Nie wiem, czy to mówiłem o tych Swissach. Że... Bo tutaj chciałbym hodować bydło mleczne w tych oborach. Natomiast w przyszłości kiedyś to sobie zrobimy tak, że będą na pastwiskach bydło ras mięsnych najprawdopodobniej również, bo tutaj są takie tereny, na których no ciężko będzie co uprawiać, a pastwisko można zrobić i można sobie tam puścić krowy, niech sobie tam żyją. Dobra, tak więc teraz sobie podjechałem tutaj. No i tak w przypadku karmy dla świn, to tam tej melasy musiałbym dużo wozić, to w przypadku tutaj nie będzie aż tak potrzebne, żeby to aż tak dużo wozić. Dobra, sobie tak odpalimy to i zapodajmy. Czy ja w ogóle mogę zapodać? Uzupełnij, dobra. Uzupełnij, no i tam leci. Uzupełniamy sobie tą melasą, tylko trzeba uważać, że nie przeskoczyć tych 10. Aj, czyli będziemy kombinowali. Czyli no tak, no gdyby było więcej tej kiszonki, to by było lepiej, tak? A tak to, o, przeskoczyłem. Ale dobra, to i tak będziemy musieli to zrobić. Będziemy musieli to zrobić, bo tak. Chociaż nie, no może by było, nie, no 50,4. Nie, siana jest za dużo. No właśnie o tym mówiłem, że gdyby było więcej kiszonki, to by było spoko, nie? No tylko i wyłącznie, ale to fajnie, bo właśnie o to chodziło, żebym ja tutaj zebrał takie doświadczenia i żebym wiedział w przyszłości, co mam robić, jak mam zrobić. Dlatego prasę chciałbym mieć owijającą, która będzie robiła większe belki. Zdecydowanie, bo później to będzie łatwiej sobie zrobić z tego TMR. Tak się patrzę, tak, mogę rozciąć sobie belkę, tylko jeszcze raz. A nie, nie mogę rozciąć belki.
Aha, C, pod C. Tutaj są inne rozcięcia. Wow! Co mi się stanęło? <laughs> Kiszonka mi w oko uderzyła. Zobaczcie, co zrobiłem. Rozcięłem, tylko że to rozetnij belkę to jest źle, bo to jest rozetnij belkę w tym sensie, że można zdjąć folię, ale można ją rozciąć i zobaczcie, jak mi tu wyrzuciło. Mam taką modyfikację do rozcinania tych belek i w sumie teraz mi się ona przydała tutaj. Tylko że te belki są dalej, jak gdyby widzicie. Dalej tak wyglądają. Mogłem wyciągnąć jedną. Dobra. A tutaj się coś chyba rozprężyło tam. Albo tylko część się jakaś wywaliła z tego. Dobra, spoko. No ale teraz już wiem. Już wiem, że jaki kierunek, jaka inwestycja, że prasa, jak będę kupował następną, no to musi być taka prasa, która owija na... Tak, musi owijać na 3,5, tylko że wtedy z sianem będzie problem. No to nie, no to musi być taka, w której będę musiał sobie zmieniać, mógł zmieniać sobie pojemności. To będzie najlepsza, bo siano mi teraz akurat idealnie pasuje, te 3,5 tysiąca, żeby było. Natomiast żeby była kiszonka, to by było lepiej 5,5. No i teraz już mieścimy się we wszystkich normach. Jest wszystko elegancko. I już jest w tym momencie zrobiona ta pasza dla... O, jest już dla bydła zrobiona, tak więc bydła mlecznego jeszcze w dodatku, bo ja tutaj mam bydło mleczne tutaj, tak? W tej oborze, tak więc jest idealnie. No ale tylko, że one nie potrzebują, bo one tutaj były porządnie karmione. Tak. Nawet, o, teraz tej chyci. To ja sobie to wyrzucę. Właściwie to tak, bo to jest jednak czasochłonne, żeby robić tą paszę. I będzie to na pewno trudniej do zrobienia w momencie, kiedy będę miał już tutaj śnieg. Kiedy będzie leżał śnieg. Tak więc ja sobie to po prostu narobię tą paszę tego TMR-a, ja sobie wysypię na ziemię. Idealne by było jakąś taką wiatkę albo silos zrobić, albo owinąć to, ten TMR. Wow. To jest pyszna myśl. Okej, dobra. Już wiem, co będziemy w następnym odcinku robili. <laughs> Zresztą, te wysłodki też tutaj leżą. Z tych wysłodków też można robić paszę. Tak więc, no bo tych pasz, rodzajów pasz to jest okej. Tylko że chyba właśnie tych rodzajów pasz chyba nie można mieszać. I ta czynność nie może być tu ten? Dlaczego? Bo tu jest... Aha, tutaj jest chyba... No właśnie. Tutaj jest chyba jakaś kolizja i ja tam nie mogę. A teraz nie mam dostępu do tego terenu. No i tu jest w ogóle. Teraz wjadę sobie tutaj na tą łąkę i to wysypię to. Chyba wreszcie, tak? Ta czynność nie może tutaj zostać wykonana. Nie rozumiem tego. Aha, czyli takiego TMR-u nie można wysypać w ogóle na ziemię? A tego nie wiedziałem. Autentycznie. Czekajcie. Włącz...
To jestem naprawdę zdziwiony, bo mi się wydawało, że można to wysypywać, ale nie. Chyba żebym tutaj łyżkę postawił. Zaraz zobaczymy, bo to już jest też istotna rzecz. Chyba że łyżkę sobie postawię, że będzie można gdzieś wysypać. No, to tutaj się zdziwiłem, bo zwykły TMR można wysypać na ziemię, ale to nie jest zwykły TMR, trzeba wziąć pod uwagę. Tutaj grając na Seasons, to na Maize Plus to jest troszeczkę zagwozdka. Ja tutaj mówię TMR, a tutaj jest 4 rodzaje TMR-u. Ja mówię tutaj kiszonka, a tu jest 5 rodzajów tej kiszonki. Ciężko jest to w tym połapać się. Chyba nie będę w stanie wysypać, bo tak to już by mi się podświetliło, co nie? Nie, nie będę w stanie tego wysypać. To trochę kicha. Trochę kicha z tym będzie. To troszkę nie jest to fajne, że nie mogę wysypać. A może mogę tylko gdzieś w złym miejscu stoję. Się zastanawiam właśnie. Jak to jest? Czy ja nie mogę, no Ctrl I wciskam i nie. A gdybym postawił sobie silos na to. Gdybym postawił na to silos, na taką kiszonkę. Chyba, żeby to był silos. I to chyba było najfajniejsze rozwiązanie. Dlatego, wiecie co? Ja sobie pojadę na gospodarstwo i teraz sprawdzę u siebie, czy do takiego zwykłego silosu to ja mogę wrzucić na przykład taką kiszonkę? Czy ewentualnie może zrobiłbym sobie taki silos, do którego taka kiszonka byłaby możliwa, żeby ją wrzucić? No idealnie by było, gdyby można było taki TMR, bo ja cały czas tutaj mieszam, kiszonka, ten TMR, generalnie ten TMR, który ja tutaj mam teraz. Gdyby można go było owinąć. I chyba ta maszyna Göweil ma taką możliwość. I podejrzewam, że jak zrobię sobie to, to wtedy spokojnie podjeżdżam do tej maszyny Göweil i wysypuję to. Ale bezpośrednio do maszyny. Wtedy. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Ale to sprawdzimy sobie. To na pewno sobie sprawdzimy. Jest zima, dużo czasu jest. I z tego, co mi się wydaje, kiedy jak sobie robiłem, sprawdzałem tą maszynę, to tam jest taka możliwość. Tak więc to zobaczymy. Dobra, ja tu jeszcze tylko pojadę, chciałbym zobaczyć, czy w ogóle mi się podświetli, czy nawet mogę ewentualnie mógłbym wysypać to do... Bo tu ewentualnie do tych krów wysypię, owszem, ale czy do silosu jakbym wysypał, to coś tutaj zatrybi? Nie, taki zwykły silos niekoniecznie chcę przyjąć to. Chyba niekoniecznie. No tak, trochę by było dziwne, żeby tutaj jeszcze do tego silosa jeszcze zapodać to już w ogóle była jazda. Ale trochę jestem, szczerze mówiąc, zdziwiony, że tego TMR-u, zwykły TMR można chyba wysypać.
Co nie? A natomiast to taki przerobiony to... Nie, bo to nie jest TMR, to jest mieszana racja dla bydła mlecznego. <laughs> Tak więc to jest inna bajka, nie? Ale tak umówmy się, to jest ten TMR. Dobra, to sobie tutaj wysypiemy. I generalnie, no to na razie sobie poczekam, a w dzisiejszym dniu jeszcze przywożę tej melasy troszeczkę, bo to jest generalnie największy będzie problem. A zobaczcie, ile tutaj wywaliłem tej paszy. Ta pasza jest fajna, bo ona po wszystkich tutaj, ona się idealnie rozkłada tutaj, nie? To jest taka, wiecie, no to jest TMR taki dla bydła mlecznego, nie? No i tutaj widzicie, cielaki ma, <laughs> kurczę, z tych Swissów. To jakoś sprzedam na pewno. Coś z tym trzeba będzie zrobić. No dobra. Czyli fajnie, bo ja już miałem taką, wiecie, mocarstwowe plany, zacznę sobie tutaj kręcić i tak dalej. Ten TMR można, ale chyba zwykły tylko wrzucać. Albo ja tutaj coś mam takiego, coś, nie wiem, może wy wiecie, dlaczego nie mogę. Znaczy, może jest jakaś modyfikacja, że chociaż nie, jeżeli nie ma takiej możliwości. Aha, bo tu chodzi o pile. Tak, to limity są. Tak, już wiem, o co chodzi. Czyli teoretycznie chyba tu chodzi o to, że nie można tego wyrzucić na ziemię, żeby to leżało. Ponieważ tutaj Giants ma dosyć duże limity, jeżeli chodzi o grę na tak zwane pile, czyli na rzeczy, które można wysypać na ziemię. Są limity i jak gdyby wykorzystywanie tych limitów i nadużywanie niekoniecznie jest fajne, bo one ma wpływ na optymalizację gry. Znaczy po prostu te ograniczenia co do ilości pili, czyli do ilości upraw, które można wysypać, one są tutaj nałożone, chociaż ja teoretycznie w mapie mógłbym to zmienić. I chyba ja sobie coś takiego zmienię. Zobaczymy, zobaczymy. To dopiero wam podam, bo to jest kwestia tego, że to chyba ja muszę w mapie dodać możliwość, żeby tego typu rzecz można było wyładować na ziemię. I to nie jest jakieś bardzo trudne, tak więc ja sobie to ewentualnie dodam, ale zobaczymy, jak to będzie, bo chciałbym właśnie narobić tego TMR-u i wykorzystać tą melasę. Tak chyba zrobię. A na razie to koniec, bo rzeczywiście będę musiał jeszcze sprawdzić najprawdopodobniej w następnym odcinku tą maszynę Göweil, a jeżeli nie, to po prostu przerobić mapę w taki sposób, żeby to, co ja tutaj wyprodukuję, czyli tą mieszankę dla bydła mlecznego, żeby można wyładować na ziemię, żeby ona sobie leżała na ziemi. Bo to chyba są ograniczenia związane z mapą. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Pozdrawiam, Anton.